Ale czujecie, że wewnętrzne spięcie. Ja mówię o tym trójkącie, się koncentrujemy na tej tutaj sferze.
Obudziłam się rano, zrobiłam sobie kawę. Wzięłam nawet gazetę.
Ach! Nie mogłem się na niej skupić.
Wiedziałam, wiedziałam. To jest dzisiaj mój dzień.
Pięknie, naprawdę. Raz, dwa. I na końcu głowa. Ważne jest, żeby połączyć te gesty, to o czym teraz mówię, z tym, co się dzieje u nas tutaj w środku. Od tego zależy, czy twoja kariera pójdzie tak, czy tak, czy twoje zdrowie pójdzie tak, czy tak. Mówimy o trójkącie, ale tak naprawdę intuicyjnie, jak chcemy kogoś wysłuchać, to się koncentrujemy na tej tutaj sferze. Jeżeli wyobrazisz sobie to okno w szczegółach, jakie ma firanki, co stoi na parapecie, twoja mowa ciała bez żadnych sztuczek powie:
To jest moje okno.
Prawa strona odpowiedzialna jest za to, co tworzymy w danej chwili, a lewa strona jest odpowiedzialna za to, co sobie przypominamy. Osoba, która jest aktywna, która słucha aktywnie, ściąga uwagę tego, który mówi. Głowa lekko wysoko i wyobraźmy sobie przez moment, że te tłumy chcą nas oglądać.
Słowo to gite i może ono oznaczać miejsce, w którym jest po prostu przyjemnie.
Glorietta, y, imię włoskie.
Bilet do kontroli.
Bilet. Ojej, przepraszam, nie skasowałam. Ja do szpitala jadę, mąż mi umiera. Ale ja mam ten bilet, tylko że...
No, non capito niente. Sono turista, turista, turista italiano.
Ale turysta też musi za bilet.
Ale proszę go zostawić w spokoju, naprawdę. Bilet? No wie pan, no nie, no gdzie to? Przecież kawałeczek jest, no.
Boże, chyba mnie okradli. Jezus Maria, ludzie. Ale przecież ni nikogo tutaj nie było obok.
Pani, spokojnie, spokojnie. Nie, nie, tu nikt nikogo nie chodzi.
Mam bilet, mam bilet na pewno.
Słucham, o co chodzi? Przepraszam. O co, co gdzie ja jestem? E, jaki bilet? Zaraz, wolniej, proszę pana.
Sekundkę. Przepraszam bardzo, proszę tylko pilnować tego zjazdu. Ja, ja mam bilet, nie do, nie do, nie do prezesa, sekundkę. Ja mam już, już sekundę, ja, ja tu sprawdzam. Nie, ale ten zjazd jest, jest na lewo.
Ale pani przeszkadza, bo przecież tu koleżanka, koleżanka rozmawia, pan idzie.
Przepraszam, pan, proszę pana, to jest, ten zjazd jest, jest na lewo.
O. Moment. Chwila, chwila. Jest na pewno.
Bilet? Wie pan co? Nie mam pracy. Wszystko mi jedno, ale przecież pan wie, co to znaczy nie mieć pracy, nie? Niech pan da mi spokój. Może pan dzisiaj daruje mi, nie? Nie mogę, po prostu nie mogę. Niech pan da mi spokój. Może pan dzisiaj daruje mi, nie? Nie mogę, po prostu nie mogę.
Super, naprawdę. Jestem z was dumna.